Ja zrobię. Ja powiedziałam górę.
Przepraszam pana, co to jest? Konkurs muzyczny. O rany, właśnie mieliśmy wyjść z sklepu. Już jest dosyć późno. To racja, to racja. Chcecie się zapisać? Tak. No to macie.
To jest wielki robotami. Robotami, robotami, robotami.
Mm. Ech.
Przepraszam, że to zniszczyłam robotami.
Dobre. Mm. Zobaczmy. Mm, zrobione. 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 Świetnie. No to gotowe.
Miny nie cukierki, które bym chciała zasprzedać sprzedać ścianie.
Dzięki. Mam już wszystkie. Właśnie miałam zamykać. Pa, pa.
Mamo, takie złożymy.
Ech, no to zamykam.
Powinnam takie stola i cukiereczki.
To jutro o dwunastej szukamy jakiejś piosenki i będziemy ćwiczyć. Dobrze? Okej. No. No to pa. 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 Dobra. Ech, muszę po coś powiedzieć mamie. I tacie. Cześć, o co chodzi? Yy, mamo, ja z przyjaciółkami się zapisałam na konkurs muzyczny. Yy, czy będziesz chciała yy, ze mną yy, pójść i zobaczyć, jak ja śpiewam? Ależ oczywiście, skarbie, ale najpierw musisz spytać ojca. Ech, w porządku.
S M S B, S M S B,
Tato, o co chodzi? Yy,
B, B,
Ona, ona jest, jest On jest ten. Łabędź, a, a to jest
Eee, czy przyjdziesz ze, ze mną na y, konkurs muzyczny? Dobra, niech będzie. Dzięki, kocham cię.
Niechaj
Idź spać, jest już późno. Dobra. Pa. Pa. W porządku. To był naprawdę długi dzień. Idę spać. O, zjem coś najpierw.
Byczko, byczko,
Hmm. O, zjem sałatkę dla zdrowia.
musimy musieć pociągiem.
Mm.
To znaczy musimy pojechać i kupić bilet i poczekać tam jak ja
Mm.
potrzebuję okienko, bardzo tam chodzi.
Ech. Mm.
Chodzi stamtąd zielone.
No, wystarczy. O.
Hmm.